Pożegnania nadszedł czas.
Ale szybko upłynęły te cztery godziny w Sępólnie Krajeńskim.
No pięknie tu jest, naprawdę nam się bardzo tutaj podoba.
Sympatyczni ludzie, dobre towarzystwo.
Staraliśmy się przybliżyć walory Sępólna Krajeńskiego. Jest ich sporo, jak się okazuje.
Tak, bo to nie tylko jezioro.
Nie tylko jezioro, też ludzie ciekawi, pełni inicjatyw i, i pomysłów. Tak więc przypomnijmy, naszym gościem był Michał Pik z Centrum Kultury i Sztuki, była pani dyrektor Grażyna Kędzierska i Łukasz.
Z biblioteki wraz z Łukaszem Jakubowskim z tejże biblioteki.
Tak, był przede wszystkim burmistrz Sępólna Krajeńskiego Waldemar Stupałkowski, prezes klubu Krajna Radosław Lipiński. Był też,
I był pan dyrektor Centrum Sportu i Rekreacji, pan Marek Hart, ale był też wicestarosta, pan Andrzej Marach, który gościł na naszej antenie też z informacjami dotyczącymi nawałnicy, która również nas doświadczyła.
no i wicestarosta.
I to trzeba też podkreślić, bo my dzisiaj o tym nie wspominaliśmy, że również u nas w gminie Nakło mija trzy lata już od czasu pamiętnej nawałnicy, a właściwie minął około dwudziestej trzeciej, kiedy to się wszystko zaczęło. No i kiedy wyszliśmy dwunastego sierpnia z domu rano i zobaczyliśmy ogrom zniszczeń, z którym już w nocy musieli borykać się strażacy.
Tak, pamiętam, zebrał się sztab kryzysowy, który no radził, radził godzinami wręcz, co tutaj począć, co robić.
Co robić? Jak zapewnić dostęp do prądu?
Właśnie, skąd...
Jak udrożnić drogi?
Tak jest. Tak.
Skąd wziąć materiały? Jak pomóc strażakom, którzy praktycznie wycieńczeni już usuwali skutki nawałnicy, usuwali połamane drzewa?
Ale miejmy nadzieję, że no te zjawiska oczywiście będą występować, oby omijały nasz, nasz region. Żegnamy Was z bardzo przyjaznego i gorącego Sępólna Krajeńskiego. No i co?
Do usłyszenia.
Mówimy słuchaczom do usłyszenia. Joanna Wronka-Krzemińska.
I Zbigniew Borek.